Cześć, siemano, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, to już jest pięć lat, odkąd jestem na YouTubie i chciałbym wam tutaj z tej okazji podziękować za to, że przez te pięć lat mnie oglądacie, co niektórzy mniej, ale przez te wszystkie lata, którzy wszyscy dołączyliście, którzy zasubskrybowaliście ten kanał, to wszystkim dziękuję za to, że wspieracie mnie w tym, co robię przez cały czas. Jeżeli chodzi o specjal, o którym wspomniałem w, niedawno w Q and A, to oczywiście będzie, a będzie to gra Until Dawn Horror. Mogę wam powiedzieć, nie wiem, czy wcześniej to mówiłem, czy też nie. Jak tak, to powtórzę to jeszcze raz. Kiedyś tą grę widziałem u dwóch chyba youtuberów, ale to już było kilka lat temu, a z tego co tam wiem, to tam gra jest trochę odnowiona i będzie dużo takich w trakcie gry rzeczy, które mogą być dla mnie nowością, także zapowiada się ciekawie. Coś tam mniej więcej wiem, o co w tej grze chodzi, ale myślę, że na pewno będzie ciekawie. A jeżeli chodzi o to, kiedy ta gra wejdzie na kanał, to postaram się już na dniach zrobić pierwszy materiał z tego i nie wiem, czy będę robił z tego takie, powiedzmy, daily, ale tam na pewno kilka razy w tygodniu, żeby taki odcinek z Until Dawna wszedł. Tego będę chciał, to będę chciał właśnie robić. Także jeszcze raz na koniec dzięki wszystkim, którzy oglądają mnie przez cały czas, którzy mnie wspierają w tym, co robię. No i widzimy się w następnych filmach. Zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcje, kto jest nowy i do następnych filmów. Siemka.